Jesteśmy na seminariach ziemniaczanych w samym centrum Wielkopolski. Jednym z partnerów naszego dzisiejszego spotkania jest firma Agrosimex. Jest dzisiaj z nami pan dr Tomasz Piotrowski. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Panie doktorze, dużo się mówi ostatnio o nawożeniu azotem, a to nie tylko z tego powodu, że jest to w zasadzie we wszystkich uprawach główny składnik plonotwórczy, ale również z powodu zawirowań na cenach nawozów, cen nawozów mineralnych na rynkach. Mówił Pan dzisiaj podczas naszego spotkania o zrównoważonym nawożeniu azotowym. Jakie jest Pana podejście i firmy Agrosimex do zrównoważonego nawożenia azotem?
Generalnie jeżeli chodzi o nawożenie azotowe i bilansowanie tym składnikiem, no musimy podejść do tego kompleksowo. To nie wystarczy tylko i wyłącznie określić odpowiednią dawkę azotu na pokrycie zapotrzebowania danej rośliny, ale też trzeba bilansować pozostałe składniki. I to jest jedno i główna i podstawowa odpowiedź, jeżeli chodzi o metody zrównoważonego nawożenia azotem. Azot w towarzystwie pozostałych makro i mikroskładników.
A które w takim razie, które makro i mikroskładniki i na jakim etapie ziemniaka są takimi decydującymi, na które zwróciłby Pan uwagę, bo dużo się mówi o potasie w ziemniaku, ale zapominamy też o pewnych proporcjach, mianowicie o proporcji potasu i magnezu. Gdyby Pan mógł podpowiedzieć producentom ziemniaka, co jest istotne?
Generalnie każdy makroelement, ale też i mikro charakteryzuje się pewnymi fazami, jeżeli chodzi o fazę rozwojowe ziemniaka, w które musimy zwrócić szczególną uwagę. Jeżeli chodzi o makroskładniki, tak naprawdę ten okres od wschodów 30-45 dni to jest moment, kiedy ziemniak potrzebuje tych wszystkich makroskładników najwięcej. Do tego momentu wszystkie te makroskładniki powinny być dostępne w środowisku glebowym dla ziemniaka. Możemy tutaj zwrócić rzeczywiście uwagę, jeżeli chodzi o ilości, które pobiera ziemniak, no to zaczynamy od tego potasu, od azotu. Jeżeli chodzi o magnez, fosfor, są może i w najmniejszej ilości, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie, natomiast są też bardzo istotne. Warto tu zwrócić uwagę na magnez, ze względu na to, że to jest podstawowy składnik chlorofilu, czyli fotosynteza. I z drugiej strony wapń. No, wapń jest bardzo istotny w uprawie ziemniaka, chociażby dlatego, że praktycznie w każdej roślinie są problemy z tym pierwiastkiem, jeżeli chodzi o trwałą ekspozycję i trwały dostęp do wolumenu, który jest w glebie. Jeżeli nie będziemy odpowiednio bilansować tymi makroskładnikami, no możemy zapomnieć o prawidłowym bilansowaniu i gospodarowaniu azotem czy potasem.
Mówił także Pan dzisiaj podczas naszego spotkania o tym, że pojawiają się nowe alternatywy, nowe rozwiązania, jeżeli chodzi o nawożenie azotem.
Tak, no pierwsza taka metoda to są odpowiedzi tak naprawdę na uwarunkowania, które mamy w tym momencie i na rynku, ale także i legislacyjne, jeżeli chodzi o Zielony Ład czy dyrektywę azotanową. My musimy się do tego dostosować. No i też odpowiedzią firmy Agrosimex jest zastosowanie niektórych preparatów, które mają za zadanie wspomóc rolnika w tych metodach. No pierwsze to już wcześniej mówiliśmy o zbilansowaniu tym zrównoważonym wszystkimi składnikami. Drugie to jest stosowanie substancji specyficznych, które mają nam zapewnić ochronę, w szczególności tutaj mówimy o azocie, ochronę azotu stosowanego w nawozach mineralnych. No, mówimy tutaj o inhibitorach ureazy i nitryfikacji. Z naszej strony chcielibyśmy z Państwu, wszystkim rolnikom, naszym klientom zarekomendować jeden produkt, nazywa się Rhizosum N+. Jest to produkt, który ma w swoim składzie szczep bakterii Azotobacter salinestris. Jest to produkt, który ma za zadanie asymilację azotu atmosferycznego do środowiska glebowego i zapewnienie w ten sposób dostępności tego składnika dla rośliny, co pozwala nam na oszczędności, jeżeli chodzi o ilości stosowanego azotu.
Czy jeżeli chodzi o ziemniaka, są jakieś rekomendowane terminy, w którym należy podać ten produkt?
Jeżeli chodzi o Rhizosum N+, termin w miarę możliwości najwcześniej. Jest to żywa bakteria w postaci przetrwalników. Ma ona za zadanie skolonizować środowisko glebowe, namnożyć się, wytworzyć jak najwięcej tych kolonii i od tego momentu, kiedy już będzie mogła asymilować i udostępniać ten azot, my powinniśmy tak naprawdę wprowadzić tą bakterię jak najwcześniej. Jeżeli na to pozwalają warunki, aplikować doglebowo. Oczywiście aplikacje też nalistne są jak najbardziej wskazane. Wszystko to zależy od możliwości gospodarstwa. Jest to dosyć, no, że tak powiem, produkt, który możemy praktycznie w każdej technologii zastosować.
Rozumiem, a czy w jakiś sposób są jakieś przeciwwskazania, jeżeli chodzi o stosowanie na przykład jakichś odżywek dolistnych? Czy na coś zwróciłby Pan uwagę w tej kwestii?
Widzę, że Pani się przygotowała <laughs> do tego. Tak, jeżeli chodzi o stosowanie w szczególności w aplikacjach odżywiających, jeżeli chodzi o mikroelementy, trzeba bardzo mocno zwrócić uwagę na pierwiastek, jakim jest miedź. Obojętnie, czy to jest w formie schelatowanej, czy w postaci soli, siarczanów, radzę to omijać, ze względu na to, że są to bakterie gramujemne, są wrażliwe na miedź, lepiej nie ryzykować.
Jeżeli już jesteśmy przy mikroelementach, mam pytanie, jakie mikroelementy są niezwykle istotne albo najistotniejsze dla ziemniaka? Na które zwróciłby Pan uwagę szczególnie?
Ja zawsze zwracam na wszystkie. Jeżeli chodzi o bilansowanie składnikami, ja zawsze zaczynam oczywiście od manganu, cynku i żelaza, ze względu na to, że te składniki są w największej ilości potrzebne dla ziemniaka do wygenerowania jakiegoś plonu. Ale jeżeli chodzi o miedź, molibden czy bor, oczywiście też będą warunkować plonowanie. Natomiast te trzy pierwiastki ze względu na ilość, ile trzeba podać, są może nie najistotniejsze, ale od tego powinniśmy układać bilansowanie.
Czy to jest tak, że Tak jak rolnicy robią często, dodają do każdego zabiegu praktycznie mikroelementy fungicydowego. Zgadza się pan z tym rozwiązaniem, czy rekomenduje pan inne?
Ja się zgadzam, tylko musi być to oczywiście produkt, który można stosować razem z zabiegami, ze środkami ochrony roślin i generalnie jeżeli chodzi o środowisko cieczy roboczej, która jest w zabiegu fungicydowym, to jest odpowiednie dla wszystkich preparatów, jeżeli chodzi o odżywki.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.